Idziemy teraz trasą, którą Bożena Tarnowska wskazała mi, o której opisywała Danuta Tarnowska, że tu kończył się kres właśnie wędrówki dziewcząt z Powstania Warszawskiego. To była rampa rozładunkowa. Tu rozładowywano jeńców i ci jeńcy później na piechotę udawali się do Sierpnicy i Osówki. To jest tamte wzgórza, są z tyłu. Jednak chciałbym Wam pokazać coś innego. Wiadukt kolejowy, o którym ostatnio wspominają bardzo dużo Czesi. Czesi poświęcają bardzo dużo miejsca temu miejscu. Nie wiem, dlaczego my jako Polacy nie bierzemy tego pod uwagę. Zwróćcie uwagę jeszcze na takie studzienki. Wzdłuż torów biegnie tych studzienek co jakieś pół kilometra jest taka studzienka i one są ze sobą wszystkie połączone. Tunel jest na tyle drożny, że na czworaka, na przykład ja o mojej posturze mogę swobodnie sobie tam przechodzić. Tylko chciałbym Wam teraz pokazać Głuszycę z wiaduktu. Ostatni widok przeważnie jaki mieli ludzie, którzy wysiadali tu na tych polach i to, co widzieli. Za chwileczkę przejdziemy przez wiadukt kolejowy w Głuszycy, który jest najbardziej strzeżonym i pilnowanym miejscem w Głuszycy. Nie wiem dlaczego, jak będę filmował i będę na wiadukcie, za chwileczkę może się policja pokazać. A teraz zobaczcie, to są zakłady Hermana Werke. Też czerwonej cegły. Tu Herman Werke miał swoją filię, tylko co oni tu wyrabiali, tego nikt nie wie. Po II wojnie światowej należało to wszystko do ZPB Piast. Tak wygląda Głuszyca z torów kolejowych. Tu właśnie w tym miejscu ludzie, którzy wysiadali po raz ostatni, widzieli zabudowania. Tamte wzgórza to już jest zimna woda, dalej jest Osówka. Tamten szczyt, który teraz Wam pokazuję, to jest to, co wczoraj właśnie kręciłem, to już jest Soboń. A tam, gdzie jest ta wieża, to są stawy. W tą stronę już zaczynała się wtedy Czechosłowacja. Jeszcze coś takiego, no nie wiem czy znamiennego, bo zawsze używam określenia znamienne bądź bardzo znaczące. Niektórzy sobie robią z tego jaja. Zwróćcie uwagę, że tu, w tym miejscu jest schron. O, te wzgórze to jest schron. Te wejście, które się zapadło, to jest wejście do schronu. Tu znajdowała się tak zwana Wachmanówka. A na tym terenie, w tamtą stronę, to już jest Łomnica, znajdowały się zupełnie inne miejsca. Przepraszam, to jest Głuszyca Górna. Ten kościółek, który Wam pokazuję, który tam widzicie w dali, to jest Głuszyca Górna. I teraz będziemy wchodzili na przejazd kolejowy. Znowu jak zwykle wiatr będzie nam przeszkadzał. No ale niestety Tak już widocznie musi być. Za chwileczkę dojdziemy. I teraz tak, te budynki, które tu widzicie, ich nie było. Były tylko zakłady fabryczne, te, które widać. W oddali pięknie widać Grzmiącą i Rybnicę. Czyli całe te tereny, teraz macie najlepszy w zasadzie obraz, jak wyglądała Głuszyca w 1945 roku. I tak ona wyglądała. Widać drugi zakład, widać pierwszy zakład, widać stawy, widać Soboń, widać zimną wodę, a Sierpnica jest tam daleko. Czyli jeżeli ktoś pisze książkę na temat Riese i opisuje różne fakty na temat Riese, a nie bierze czasu, który pokonywali jeńcy z miejsca, gdzie byli wyładowywani do miejsca pracy, popełniają bardzo wielki błąd. Dlaczego? Z tego powodu to jest bardzo proste. Jeżeli wyładowywano jeńców tu, na tej rampie, która jest za nami, do pracy mieli, do obozu w zasadzie, który znajdował się tam na tych polach, mieli niespełna 10 minut. Jeżeli musieliby iść do Sierpnicy, tą trasą, która jest teraz oficjalnie pokazywana, drogą, którą wybudował PGR w 1982 roku, czyli już po stanie wojennym, to jest lekka wersja dla mnie naciągana, ale wchodzimy właśnie teraz na wiadukt. Jeden z wiaduktów, który jeszcze funkcjonuje, przejeżdża przez niego tak zwany szynobus, który jeździ Kłodzko-Wałbrzych. Ale sam fakt, po tym wiadukcie, to są oryginalne szyny z 1943 roku, podkłady i wszystko, co tu się znajduje, jest oryginalne. To jest dokładnie ta sama konstrukcja, ta sama budowa, która jest w Wałbrzychu i wiadukt kolejowy. Zobaczcie, to jest ostatnia perełka, bo prawdopodobnie tego niedługo nie będzie, bo jak zamkną tylko tą trasę kolejową, wiem, że te wiadukty mają być rozebrane. Bardzo muszę uważać, bo deski są przegnite. Jak ktoś nie wierzy, to proszę bardzo. O, muszę iść po podkładach. I słuchajcie, po tym jeszcze jeździ pociąg, tak zwany szynobus. O, a teraz pięknie widać Głuszycę. Łódź. Czerwony budynek, z tyłu kościół, komisariat policji. W drugą stronę, w kierunku, gdzie widzicie ten szyb, było prezydium. Tamten komin taki wielki ceglany, co widać, to jest komin drugiego zakładu. A teraz zwróćcie uwagę na anteny triangulacyjne, te, które zostały postawione przez firmę fińską Nokia. Zwróćcie uwagę, jak tylko zobaczycie dookoła, wszędzie pełno jest tych anten. Akurat za moimi plecami tego nie ma, bo Czesi na to nie wyrażają zgody. A teraz piękne załamanie pogody, zwróćcie uwagę, o, to jest piękne, jak się ześlizguje chmura w dół. No to się rzadko tak zdarza, żeby właśnie coś takiego widać. Od strony Czech wchodzi załamanie pogody, za chwileczkę będzie padał tu śnieg. Ludzie, którzy opisywali mi te zdarzenia z 1945 roku, bardzo często mi właśnie opowiadali o tym, że stojąc tu albo na wiadukcie, albo w innym miejscu widzieli, jak chmury spełzają do doliny. I to jest właśnie ten efekt. Jak spełzają chmury pięknie w dolinę, jak schodzą. I teraz zwróćcie uwagę, jesteśmy na tym wiadukcie praktycznie Na samym środku jeszcze kawałeczek. No ktoś tu pokładł płyty betonowe, no i super. O. I tak, a to miejsce wybite, co widzicie na tym budynku, o tu. Tu kiedyś znajdowała się piękna gapa, nie, to znaczy piękna, sorry, bo ktoś zaraz mi zarzuci, że ja gloryfikuję nazizm. Znajdowała się gapa niemiecka z piaskowca. To zostało wybite jakieś 15-20 lat temu, zostało wykruszone z tego budynku. Ale teraz to jest piękna panorama centrum Rizy. Nie tam, co nam pokazują sierpnice, co nam pokazują inne rzeczy. Tu stawy, Soboń, zimna woda. Tu jest centrum, tu jest centrum. To, co wczoraj nagrywałem, te zapadliska w ziemi, to co nagrywałem, ten ślad tak zwany podziemny czeski, coś takiego praktycznie nie istnieje, tego nie ma. I zobaczcie, tu jest Głuszyca Górna i tam za tą chmurą już jest Czechosłowacja. Czechy, teraz Czechy. Kiedyś była Czechosłowacja. Tam, zobaczcie, tam jest Rogowiec. Jak Rogowiec pięknie spełza po Rogowcu chmura. No to naprawdę trzeba zobaczyć samemu, dotknąć i poczuć chłód, który teraz spływa z tamtej strony. A ludzie, którzy tu pracowali, wysiadali na tym przed wiaduktem albo za wiaduktem, nawet są wspomnienia transportów, które mówiły o tym, że wysiadały na wiadukcie. To jest wszystko bardzo możliwe. O, tak to wygląda w dół. Jesteśmy nad ziemią około 130 metrów. Tak to ładnie wszystko wygląda. Filar. Piękny, piękny. A jeszcze wam pokażę coś fajnego. Beczki tak zwane przeciwpożarowe, jakby zapalił się, bo kiedyś jak pociągi jechały, wyrzucały żużel bezpośrednio na torowisko, czyli na podkłady. To są oryginalne poniemieckie beczki na piasek. A tu macie miejsce, o, tu jest miejsce tak zwanego rzutowiska, gdzie parowóz wyrzucił po prostu żużel. No jejku, to jest historia. To jest właśnie historia, właśnie wchodzę tu do najdalszego miejsca. To jest oryginalna beczka na piach, po niemiecka. Po ropie, jeszcze widać korek, o. A tak wygląda panorama Głuszycy właśnie z wiaduktu. I jeszcze zaraz, za chwileczkę dojdziemy do końca. Wiadukt ten był zaminowany. Jak wszystkie inne wiadukty, wszystkie punkty kolejowe, był zaminowany. I co jest najciekawsze, grupa Schernera, ta sama, która udaremniła wysadzenie zapory w Zagórzu Śląskim, brała udział w rozminowaniu wszystkich dolnośląskich właśnie wiaduktów, te, które teraz są. A teraz najciekawsza informacja. Anglicy wykupują te wiadukty w celach wysadzenia ich do filmów wojennych i państwo polskie im to sprzedaje. Zobaczcie, jaki piękny widok. Tam właśnie mamy Riese. To jest właśnie Riesa.